O panie John, tyś tu naprawdę jest, wyś ta naprawdę przyjechali. Y, no, y, hello, hello, y, how are you, me too. No, co, co ty chcesz? What y, you want? Breakfast, breakfast? Brexit może chce ta? To, to nie, nie, John. U nas w Polsce bre, Brexity się nie przyjmą. U was zrobili, u nas to nie do końca, wiesz? Nie do końca. Zynek, budź się. No, no i co? Nie? Eat ty chcesz? A, że, a, aha, że ty chcesz śniadanie, żeby jeść. No to ja zaraz wstanę. Wait y, a y, Minuten y, bitte. No, to zaraz wstaję. Co? Co ty chcesz? Cleaning? Ty, Zynek, wyś to chyba za dużo wczoraj wypili na wieczór, bo on już woło klinika tero. Chłopie, y, one, one breakfast, y, two cleaning, nie, nie na odwyrtkę, nie one cleaning, two breakfast, to ci się to nie zdo. No, o, Kasia, wstań, całe szczęście, bo ja już się tak upociłam z tej rozmowy tutaj po angielsku z samego rana, to, to Wiesi tak nie wykańczej ta. No, coś on godo o jakimś Brexicie, kliniku, on to za, on niezwyczajny do naszych polskich trunków, to on nie umie, on teraz już klinika szuka. Co? A, że ty byś chciał posprzątać. <laughs> Ha, to jest inna rozmowa, John, to jo, to ja się już prostuję, chłopie. To ty, to ja ciebie powiem tak. Y, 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 living room y, cleaning, proszę ciebie. Y, kitchen cleaning, y, y, toilet y, cleaning, you. I będziemy, i będziemy mieli załatwione, i będziemy kwita, dobrze? No, no, pan jak się cieszy, zobacz, że Wiesi posprząta. No, dobre goście, może ta zostać. Nie powiem.